Witam serdecznie wszystkich. Dziś chciałbym Państwa zachęcić do obejrzenia i wysłuchania programów na żywo, które odbędą się dziś, trzeciego lipca, z moim udziałem. Tu mamy Politics Now o godzinie osiemnastej. Dziś o godzinie osiemnastej na żywo na kanale właśnie Politics Now będzie rozmowa, w której wezmę udział. Będę gościem, właściwie tak można tutaj to określić. Porozmawiamy na tematy polityczne, metapolityczne, bieżące i nie tylko. Zachęcam do tego, żeby obejrzeć, żeby zasubskrybować również ten kanał, żeby nie przegapić tej rozmowy. Dziś o godzinie osiemnastej będę na żywo w Politics Now. Wcześniej gośćmi byli między innymi Piotr Napierała czy Michał Lubina. Jak tutaj widzimy, cieszę się, że dołączę do tego grona i zachęcam, żeby śledzić właśnie tę transmisję na żywo o godzinie osiemnastej. Tymczasem o godzinie dwudziestej pierwszej będę gościem w studiu Polskiego Radia, Polskiego Radia Czwórki. Tak właśnie nazywa się ta stacja. Bez tabu. Następny odcinek tu właśnie widzimy trzeciego lipca. Dziś o godzinie dwudziestej pierwszej będziemy rozmawiać o rasizmie, o radykalizmie, o skrajnej prawicy. Na pewno będzie okazja, żeby powiedzieć o moich doświadczeniach wyjścia z tego środowiska, więc dziś o godzinie dwudziestej pierwszej zachęcam do posłuchania audycji, która będzie trwała, no tak plus minus około chyba dwóch godzin, więc na pewno będzie sporo ciekawych tematów. Zachęcam do tego, żeby być na żywo. Tak więc zapraszam Państwa do obejrzenia i wysłuchania w przypadku czwórki tych materiałów osiemnasta i dwudziesta pierwsza. Na pewno nagram później jakieś swoje wrażenia, tak, czy komentarz do tych programów, ale po prostu zachęcam, żeby być, żeby posłuchać i żeby oczywiście wspierać mój kanał, moją działalność. Dziękuję wszystkim patronom, którzy przedłużają swoje wsparcie, przedłużają wsparcie mojego kanału, mojej działalności. Zachęcam wszystkich do tego, żeby wspierać właśnie moją działalność i dziękuję wszystkim donatowiczom, wszystkim subskrybentom, wszystkim widzom po prostu i tym, którzy dają łapki w górę i komentują. Wkrótce więcej ciekawych materiałów. Do zobaczenia, do usłyszenia.